Dzień dobry, my jesteśmy z gimnazjum numer 5.
Tak? No tak, bardzo się cieszę.
Mamy poczekać sobie jeszcze na razie, czy już prowadzić młodzież?
To znaczy tam są krzesełka, można ewentualnie zająć miejsca.
Za jakieś 10 minut, bo oni tam.
Bo ja załatwiłem przekazanie na rzecz muzeum.
No tak. Tak, tu piszą. Przestrzeni.
Teraz zrobił takiego ostrzonego na komputerze. Mam mieć w maju przyszłego roku wystawę według tej książki książnicy.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie tutaj u nas w Spichlerzu Muzeum Mazowieckim w Płocku. Cieszę się, że chcieliście Państwo przyjść na nasze spotkanie poświęcone generałowi Zygmuntowi Padlewskiemu. Jest to takie, można powiedzieć, są to dwie uroczystości. Jedna to jest 140. rocznica śmierci Zygmunta Padlewskiego, a druga uroczystość to jest zwieńczenie wystawy, ponieważ 18 maja kończymy ekspozycję. I tutaj chciałam powiedzieć, że czeka Państwa na to zwieńczenie pewna niespodzianka. Otóż najpierw postaram się ja Państwu zabrać troszeczkę czasu, mówiąc o Padlewskim znanym i nieznanym, a następnie po raz pierwszy zaprezentuję swój utwór poetycki, mogłabym nawet powiedzieć poemat, Ostatnią podróż, pani Jadwiga Bednarska, którą tutaj właśnie gościmy, która napisała ten utwór 16 lat temu. I dopiero dzisiaj będzie ta pierwsza prezentacja. Jednocześnie muszę powiedzieć, że pani Jadwiga jest prawnuczką uczestnika Powstania Styczniowego, który walczył w oddziale Zygmunta Padlewskiego. Dziadkowie pani Jadwigi jako dzieci zesłańców pobrali się na Syberii, w Krasnojarsku i w 1922 roku babcia pani Jadwigi z dziećmi, wśród których był ojciec pani Jadwigi Padlewskim, i o tym imperatywie, który nie mogę powiedzieć, że prosił, ale wręcz który nakazał pani Jadwidze napisać ten utwór, to ona powie już potem sama, więc ja już tutaj w te sprawy bardzo osobiste nie chcę wchodzić, także dlatego chciałam właśnie powiedzieć, że czeka Państwa niespodzianka, że poza moją skromną osobą będą Państwo mieli tutaj jeszcze właśnie tą pierwszą prezentację utworu, który powstał całe 16 lat temu. Cieszę się, muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że ta prezentacja się odbywa u nas i że właśnie w tę 140. rocznicę. Także tutaj ja natomiast muszę powiedzieć, że długo zastanawiałam się, jak zacząć to dzisiejsze spotkanie. I w końcu postanowiłam, że zacznę tak jak gdyby od końca. To znaczy od tego momentu, gdy Zygmunt Padlewski od tych ostatnich godzin, które spędził w płockim więzieniu, ostatniej drodze. Jedynym wyjątkiem to jest relacja oficera rosyjskiego Ponomariewa bądź Ponomariowa, bo różnie to nazwisko w różnych materiałach spotykamy. A spośród tych relacji opierających się na Opowiadaniu księdza Mateusza Lucińskiego wybrałam tę zamieszczoną w numerze 4 warszawskiego czasopisma Świat z 26 stycznia 1935 roku. Relacja ta poprzedzona jest opisem kilku epizodów z walk Zygmunta Padlewskiego w marcu 1960.
Że przekazuję naszą rozmowę duchową, rozpoczętą nad Twoim grobem, a zakończoną nocnym spisaniem w dniu 16 maja 1987 roku. Dzięki cudownej pani właśnie Elżbiecie Popiołek mogę przekazać tym, którzy pamiętają i czczą pamięć powstańców i Zygmunta Padlewskiego. Hołd składam wszystkim powstańcom, hołd składam moim przodkom, których ciała zostały w ziemi krasnojarskiej. Hołd składam wszystkim, którzy walczyli o niepodległość. Pozwolicie Państwo, że przekażę to naprawdę duchowe połączenie. Jak wiem, Zygmunt Padlewski został troszeczkę za wcześnie przewieziony na miejsce straceń. Oczekiwał. I z tego, co wiem z historycznych źródeł, jednak przepaska na oczach była przez kilka minut. Sam prosił o jej zdjęcie. Pożegnanie. Jest ostatnia podróż ulicami miasta, więzienną, misjonarską, Płońską na plac straceń. Głos moich braci, głos mych przyjaciół, żałosnym echem nad miastem płynie. Sami zostali w mrocznym pałacu, gdzie promień słońca w ciemności ginie lub niby motyl tańczy ponętnie, by w dal odfrunąć i nie powrócić. O, moi bracia z pałacu cierpień, nie zamierzałem was dziś zasmucić nagłym wyjazdem w podróż ostatnią. Rozkaz wyjazdu już na mnie czekał. Wiem, nie mówiłem nic, wszak nie mogłem. Rozkaz jest pilny, każą nie zwlekać, ale natychmiast powóz zaprzęgać i opancerzyć, bym mógł bezpiecznie dotrzeć do celu swojej podróży. Wasz pożegnalny śpiew w sercu słyszę. On głębię mojej duszy wypełnia. Płynie nad miastem.